Środowisko decyduje o tym, na co chorujemy. Dlaczego nowotwory tchawicy, oskrzeli są tutaj, a nie w Katowicach? Bo tam są zielone płuca Polski. Tam Państwo mieszkacie, tam inhalujecie się świeżym, świetnym powietrzem, w których zielone płuca Polski pylą od wiosny do jesieni. I to nie jest Katowice, to nie jest przemysł ciężki, bo te cząsteczki są o wiele większe, a alergeny wchłaniają się przez 24 godziny na dobę. Środowisko, woda, powietrze ma olbrzymie znaczenie, na co chorujecie. Tu nie mam tej mapy, ale tu jest okolice Kłodzka, Nowa Ruda i tam jest najkrótsze życie w Polsce. Dlaczego? Bo tam są pokłady uranu. Bo tam były kopalnie uranu, a tam ludzie mieszkają. Niemcy z tych terenów regularnie się wyprowadzają. My tego nie robimy. Oni zmieniają. Proszę Państwa, jako firmę od 2007 roku próbuję prezentować te nasze osiągnięcia, nasze badania są bardzo głębokie, bardzo duże. To nie jest jedna uczelnia, bo w Polsce nie ma uczelni, która się zajmuje tylko wodą. I to były uczelnie, które wspomagały nas w tych badaniach. Cały czas próbowałem udowodnić, że woda w tej postaci ma dobroczynne działanie. Bo ma. Jest olbrzymim detoksem. Wspomaga rozrost roślin, poprawia kondycję zwierząt. Bo co jest w tej wodzie? Jest bardzo dużo tlenu. Plazma to jest taka żarówka. I w tej plazmie generuje się pole i magnetyczne, i radiacyjne, i pewna częstotliwość. Można tą częstotliwością regulować. I ja tą mogę częstotliwość użyć do rozbicia klastrów wody, do przesunięcia atomów w wiązaniach w metalach, do na przykład naładowania akumulatorów. Wszystko zależy od rezonansu. Cały świat rezonuje i cały świat wibruje. Więc pewne energie dobrane mogą leczyć. Ja nie jestem zwolennikiem, że jest jedna szczególnie cudowna, dobra metoda, czy jedna cudowna woda. Tych wod jest różnorodność, metod jest dużo. Ważne, żeby umieć to połączyć. Zwykła woda.
I nasza woda przeszła przez reaktor plazmy. Rozbiły się te wiązania, szerokie rozwiązania, które robią taką kroplę w kropli. My kroplę wody rozbijamy na miliard kropelek. Wtedy zostaje H2O i reszta odpada. Gdybyście Państwo tą wodę wypili, napijecie się. Tą wodą też, ale w tej możecie wypić wiadro wody. Tak są silne wiązania, że nie przejdą przez błonę komórkową. Więc od jakości wody naprawdę zależy wasza zdrowotność. I zbliżony obraz tej wody. Ten tlen, który jest w wodzie, zamknięty, bo w każdej wodzie jest tlen, mniej go lub więcej. Ale jeżeli jest w tej wodzie i poddany zostanie temu polu plazmy, rozpada się i energetycznie się doładowuje, więc zamienia formę z tlenu tripletowego na singletową. Pojedyncze, maleńkie cząsteczki, które przechodzą do błon komórkowych, czyszczą błony komórkowe, wchodzą do komórek, dotleniają komórki. To wszyscy lekarze o tym mówią. Dotlenienie komórki jest podstawą zdrowia. I to będzie czy komora normobaryczna, czy komora tlenowa, czy coś innego, czy moja woda. To jest jeden ze sposobów dotlenienia organizmu. Mówi się, że na świecie jest coraz mniej wody. Nieprawda, na Marsa nie wyleci. Wody jest cały czas tyle samo, tylko zmienia strukturę. Więc taka woda, jak przeleci przez jakiś zatruty okręt, przez jakieś skażone środowisko, łapie to, co jest w otoczeniu z atmosfery i buduje całą swoją strukturę. Przejdzie przez naszą komorę, przez naszą plazmę, dostanie energii, rozpada się na pojedyncze molekuły i znów czeka do momentu. Proszę Państwa, skąd jest woda do życia? Mówi się o niedoborach wody, że wysychają źródła. Częściowo prawda, ale wodę mamy z oceanu. 3/4 lądu. Paruje deszcz. To nie jest tylko słodka woda. Więc wody nie mamy za mało, tylko nie umiemy nią gospodarować. Nie mamy zbiorników retencyjnych, nie szanujemy tej wody, nie umiemy nią zarządzać. Ludzi jest coraz więcej, zwierząt również. W 2017 roku pan profesor Tomasik zebrał wszystkie te uczelnie, które współpracowały i popełnili taką publikację, którą pokazują, na czym polega ten proces plazmowania wody, czyli wzbudzenie tlenu, rozbicie tych cząsteczek i w tym momencie jest to taka woda, jaką dzisiaj prezentujemy Państwu na stoisku. Traktowanie wody niskotemperaturowo plazmą wiążeniową o niskiej częstotliwości niszczy makrostrukturę wody. Powstająca woda jest zbiorem klatratów zamkniętych niż cząsteczkami tlenu singletowymi. Struktura zależy od czasu plazmowania i może być wektorem dla transportu różnych innych rzeczy. Jak my do tej wody dodamy dwutlenku węgla, to się klatrat zajmie dwutlenek węgla. Jak dodamy azotu, to się zamknie w azot. Dlatego tą wodą trochę też manipulujemy, Dla rolników czy do szklarni, tam gdzie są rośliny motylkowe, azotu, tam gdzie dwutlenek węgla, dwutlenku, tam gdzie tlen, zostaje tlen.
Katedra i Zakład Botaniki Farmaceutycznej oraz Zakład Genetyki Klinicznej Uniwersytet Medyczny w Lublinie badały wpływ nanowody na żywotność komórek nowotworowych. Wnioski? W hodowli komórek na podłożu poddanym działaniu niskotemperaturowej plazmy zaobserwowano spadek gęstości hodowli. Badania te będą rozwijane w kierunku leczenia białaczek oraz innych nowotworów. Zakład Histologii i Embriologii Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, Katedra Biostruktury Komórki, udowodnił w swoich badaniach obumieranie komórek nowotworowych i hamowanie ich rozwoju. Jedna z obserwacji to zahamowanie podziałów komórkowych po traktowaniu wodą zdeklastrowaną oraz wpływ tej wody na apoptozę, czyli obumieranie komórek. Zakład Farmakologii Doświadczalnej Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku udowodnił, że sól fizjologiczna poddana działaniu plazmy eliminuje komórki z uszkodzonym DNA, co pozwala na wyselekcjonowanie komórek zawierających jednolite i prawidłowe DNA, a tym samym poprawę funkcji tkanek i narządów. Badania te potwierdziły również fakt obumierania komórek nowotworowych i komórek białaczki pod wpływem nanowody.
Nanowoda, czyli woda zdeklastrowana, wprowadza komórki nowotworowe w proces śmierci programowanej, wywołując w nich apoptozę. No jest to bardzo, bardzo interesujący efekt. Może być to bardzo obiektywny efekt, oceniany urządzeniami, maszynami powtarzalnie wielokrotnie.
Proszę Państwa, w Białymstoku i w Lublinie przebadaliśmy linię raka jelita grubego, białaczkę, 7 rodzajów białaczek. Sukces duży, bo to badania na liniach komórkowych to nie są na ludziach, ale to odzwierciedla w jakimś stopniu ten proces. I co się okazuje? Że proces w wyniku potraktowania solą fizjologiczną tych komórek, proces nekrozy, takiego programu martwiczego, uruchomił się w 48 godzinie. I to bez znaczenia, jakie były rozcieńczenia. Proces apoptozy, takiej programowanej śmierci komórek, rozpoczął się już w 72 godzinie. Przy białaczce jeszcze było ciekawiej, bo to jest hodowla komórkowa. Na linii było 19 tysięcy komórek, tu też 19 tysięcy komórek. Start hodowli i po 48 godzinach na Po 48 godzinach na linii tej testowej 19 tysięcy, na naszej 11 tysięcy. Taki szybki rozpad komórek. No ale to są badania, powiedzmy sobie, na liniach komórkowych. Trzeba je przenieść na ludzi. No i tu już mi zabrakło finansów, to wszystko robiłem z własnych zasobów, a nikt nie chciał tego już zasponsorować. Więc po dobrych układach, po przeliczeniu budżetu, mimo że z Białymstokiem mam chyba ze 4 patenty, 30 milionów na jedną linię. I teraz nikt nie jest zainteresowany, żaden Glaxo, żaden koncert tym, żeby leczyć ludzi wodą. Wiecie, że to jest biznes. Tak się rozpadały komórki. Tak się rozpadały szybko komórki, to były komórki chyba białaczki szpikowej i proszę wierzyć, że to jest naprawdę wielki sukces, tylko nie jest to sukces, który można od razu przenieść dla chorych, bo co się stanie, jeżeli te komórki zaczną się szybko rozpadać? W mózgu glejak, tu w organizmie jakiś i nie ma lekarza. Rozpad komórek to zatrucie organizmu, to szybka ewakuacja tych wszystkich komórek, to ten proces jest trudny przy procesach nowotworowych. Ale byłoby to genialne, gdyby można było działać tak profilaktycznie. Profilaktyka to jest teraz hasło, którym próbuję wzbudzić świadomość ludzi. Nie uciekniecie przed jedzeniem. Nie uciekniecie przed zatruciem środowiska. Nie ma gdzie uciec. Więc co jakiś czas detoks. Woda jest biologicznym, genialnym rozpuszczalnikiem. Rozrzedza krew, czyści błony komórkowe, wyrzuca komórki. Z wiekiem obumierają nam coraz więcej komórek. Proces nowotworowy u starszych ludzi jest naturalnym procesem. Te komórki trzeba po prostu pousuwać. Sól fizjologiczna. Nie otwieram, wsadzamy do komory. Tu stoi taka butelka. Przez szkło następuje proces. Sól fizjologiczna podana dożylnie, oczywiście przez lekarzy czy pielęgniarki, powoduje, że eliminuje komórki z uszkodzonym DNA, co pozwala na wyselekcjonowanie komórek zawierających jednolite prawidłowe DNA, a tym samym poprawę funkcji narządów. Ponadto wspomaga efektywną pracę w komórkach na poziomie struktur wewnątrzkomórkowych, głównie mitochondriów, powoduje utrzymanie produkcji energii wystarczającej dla wszystkich procesów. Genialne. Proszę Państwa, pokażę takie zdjątka, mało sympatyczne, ale stopa cukrzycowa, martwice, normalnie chirurg i usuwa się. Picie waszej wody przez 3 tygodnie. Nie ma. Woda weszła, wyczyściła kapilary, naczynia włosowate, jak kret, wyczyściła rury kanalizacyjne, wchodzi odżywianie, zamyka się proces. Przed piciem, tak po tym samych 3 tygodniach.
Metabolizm. Źle pracujące, źle funkcjonujące organy. Wyczyszczona, hemostaza wraca, odżywianie wraca. Woda jest tym, co oczyszcza organizm i pozwala organizmowi wybrać tą drogę samoleczenia. Robimy napoje, robimy wodę plazmowaną. Ja tam na tych filmikach mówię, że po prostu Polska jest takim dziwnym krajem, w którym nie można nic normalnie robić. Więc nie mogę produkować dla was wody. Muszę robić napój, bo nie mam własnego źródła. Nie ma w Polsce nigdzie Bonakły. W całej Europie jest Bonakła, u ruskich wszędzie. Woda stołowa. Niska mineralizacja 50-70 mg na litr. 3 minuty mam. Więc na stoisku mogę Państwu więcej powiedzieć. Proszę Państwa, i jeden temat, z którym się bardzo zaangażowałem i tu wspieram jak mogę doktora Czerniaka. Jestem techniczny, jestem zero-jedynkowy. Zastanowimy, dlaczego doktor ma takie problemy z izbą lekarską. Przeczytałem kartę charakterystyki leków i okazało się, że wszystkie szczepionki, które są stosowane u dzieci, to szczepionki nieprzebadane w Polsce ani nigdzie na świecie. Tylko Polska i Bułgaria szczepi dzieci w pierwszej dobie. Pozostałe kraje, te na czerwono, które mają obowiązek szczepień, zaczynają szczepienia od drugiego miesiąca. Więc czytam te karty charakterystyki i widzę i pytam doktora, no słuchaj, coś tu jest, albo ja nie rozumiem, albo lekarze nie umieją czytać. Tu jest napisane, że są szczepionki przebadane dla niemowlaków, a nie na noworodkach. Złożyliśmy do Krajowej Prokuratury zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez Urząd Rejestracji Leków, Głównego Inspektora Sanitarnego. Postępowanie się toczy. Mam nadzieję, że wygramy i usuniemy ten kalendarz szczepień. Proszę Państwa, żebyście mieli jasność, te kraje mają na czerwono obowiązek szczepień. Wielka Brytania, Niemcy, wszyscy nie. Oni w ogóle nie mają obowiązku szczepień, ale jeżeli już mają ten obowiązek, to dopiero od drugiego miesiąca. I zobaczcie, to jest kalendarz niemiecki szczepień. Nie lubię Niemców i niestety nie jestem w stanie ich nie podziwiać. Mają tak wszystko dobrze zorganizowane, jak również system leczenia. Zaczyna się pierwsza szczepionka w szóstym tygodniu na rotawirusy. Dopiero od drugiego miesiąca dobrowolnie szczepią dzieci. A my? To jest eutanazja u nas. Koncentracja Auschwitz trwa dalej. Na stronie Nantes Pharma stworzyłem zakładkę szczepionki. I tu są pliki do pobrania. To są karty charakterystyki szczepień, wzór zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa. Rodzice, którzy z nami poszli w ten spór, poszli do szpitali i powiedzieli, proszę Państwa, zaszczepiliście nasze dzieci w pierwszej dobie szczepionką niedopuszczoną. Prosimy o wypłatę odszkodowania. Myślę, że wygramy. To są pliki do pobrania. Nantes Pharma. Jeszcze minutka.
Na tym kanale obejrzycie sobie Państwo filmiki, które skręciliśmy z doktorem o szczepieniach. Filmiki, które ja mówię o wodzie. Tu mam mało czasu. Tam zrozumiecie temat tej wody i spróbujcie go sobie obejrzeć. Także ja dziękuję bardzo i zapraszam do stanowiska. Tam mogę jeszcze opowiedzieć coś.